Witam. Czy Twoja pompa do podnoszenia ciśnienia została odpowiednio dobrana do danego zastosowania? Czy jesteś sfrustrowany brakiem miejsca na montaż urządzenia do podnoszenia ciśnienia? Czy poświęcasz zbyt dużo czasu na montaż? Wyobraź sobie jedno kompaktowe, łatwe do zamontowania urządzenie, które spełnia wszystkie Twoje wymagania. Przyjrzyjmy się, jak to możliwe. Witamy w laboratorium Grundfos. W projekcie i podczas budowy domowych instalacji podnoszenia ciśnienia korzysta się z wielu różnych komponentów. Uzyskanie właściwych informacji o zakresie stosowania i doborze odpowiednich komponentów w celu zbudowania optymalnie zwymiarowanej instalacji może być trudne. Chociaż może się wydawać to oczywiste, niektóre pompy podnoszenia ciśnienia pracują w określonych sytuacjach lepiej niż inne. Nieprawidłowy dobór komponentów może prowadzić do wydłużenia czasu montażu oraz do tego, że zestaw nie będzie w stanie sprostać wymaganiom instalacji podnoszenia ciśnienia. Tradycyjne instalacje podnoszenia ciśnienia mogą być skomplikowane. Składają się one z wielu różnych komponentów. Większa złożoność oznacza dłuższy czas montażu i większe ryzyko zakupu niewłaściwych komponentów. Czas potrzebny na pozyskanie odpowiednich komponentów lub naprawę istniejącej instalacji może być wysoce nieefektywny i prowadzić do niezadowolenia klienta. Ograniczona przestrzeń montażowa jest najczęstszym problemem przy montażu zestawu do podnoszenia ciśnienia. W większości przypadków oznacza to konieczność rozbudowy instalacji w celu znalezienia dodatkowej przestrzeni, co może być czasochłonne, skomplikowane i powodować niezadowolenie klientów. Na szczęście jest na to rozwiązanie. Typoszereg pomp Scala firmy Grundfos to kompletne zestawy do podnoszenia ciśnienia. Składają się one z pompy, sterownika, zaworu zwrotnego, zbiornika membranowego i przetwornika umieszczonych w jednym kompaktowym urządzeniu, które można szybko i łatwo zamontować. Zakres stosowania jest szeroki. Nadają się zarówno do montażu wewnątrz, jak i na zewnątrz budynków, dzięki czemu dobór jest mniej skomplikowany niż w przypadku tradycyjnych pomp. Przygotowaliśmy mały test porównawczy, w którym nasi instalatorzy w tradycyjny sposób złożą urządzenie z pojedynczych komponentów i zamontują je oraz zamontują pompę Scala. Jak widać, znacznie szybciej montuje się pompę Scala. Wystarczy podłączyć rury, zalać pompę, włączyć ją i ustawić wartość zadaną według zapotrzebowania. W razie konieczności wartość zadaną można w prosty sposób zmienić.
Przyjrzyjmy się teraz pompie Scala jeden. Dzięki zintegrowanej jednostce sterującej pompę Scala jeden można w prosty sposób uruchomić bezpośrednio z jej panelu sterowania. Scala jeden posiada również zaawansowane funkcje i ustawienia dostępne przy pomocy aplikacji Go Remote. Wystarczy pobrać aplikację i pozwolić jej przeprowadzić Ciebie przez konfigurację online. Po uruchomieniu aplikacja umożliwia monitorowanie, rozwiązywanie problemów i sterowanie pompą Scala jeden bezpośrednio z Twojego smartfona. Stosując pompę Scala można zaoszczędzić do dwóch godzin podczas montażu. Oszczędzasz czas na przerabianie instalacji w celu dopasowania urządzenia do przestrzeni montażowej i dodatkowe koszty związane z zakupem rur i złączek. Scala to kompletne urządzenie do podnoszenia ciśnienia, które można łatwo i szybko zamontować. Dziękujemy za wizytę w laboratorium Grundfos. Do zobaczenia następnym razem.